Siema widzowie, witam na moim kanale i dzisiaj jesteśmy na Creative, bo będziemy budowali spawna i on będzie się znajdował w powietrzu, pewnie gdzieś tam przy mojej głowie. Więc oczywiście pamiętajcie o subskrybowaniu i lajkowaniu i udostępnianiu tego filmiku i kanału. Więc widzowie, zaczniemy budować. Właśnie nie wiem, czy dać to w tym samym miejscu, co był wcześniej, ale chyba nie. Właśnie nie wiem, czy w ogóle zrobić go w powietrzu, czy zrobić go gdzieś na ziemi. Co prawda na ziemi nie ma za bardzo miejsca. Co prawda... O, tutaj jest to <laughs> z wczorajszego odcinka. Dobra, znajdę jakieś może miejsce. Dobra, widzowie, już wiem, gdzie spawn będzie. To będzie właśnie w tym domku, bo taki, wiecie, mega ładny jest, więc tutaj możemy zbudować spawn. Widzicie, tutaj by się respiło. Mamy ten spoko miejsce. Oczywiście to będzie kupione mieszkanie, nie? Ale to jeszcze będę musiał zrobić, że jest kupione. Dobra, widzowie, no to musimy to jakieś dekoracje zrobić, ale dobra, na pewno tutaj to i to. Tutaj to postawimy. I tutaj musimy ustawić spawn pointa. Okej. I teraz tak. Dobra, to napiszę to i potem wam pokażę. Dobra, widzę, zrobiłem, to jest witaj na Youtuberowicach. Dam tobie kartę, telefon i trochę pieniędzy. Pieniądze możesz też zarobić albo zrobić swój sklep, albo właśnie pracować na przykład w metrze albo gdzieś. Oczywiście nie niż Youtuberowic, możesz poza. Więc sobie o to chodzi, że nie próbujemy nie zniszczyć Youtuberowic, nie? Tylko możemy poza. Tylko poza to wiecie, na przykład poza to może być właśnie nie tu, tylko tam. Na przykład już za tym mostem możecie sobie robić co chcecie, nie? Więc no, ale oczywiście jeszcze tutaj musimy jakieś dekoracje zrobić. Może coś dodamy w ogóle. Ale dobra, wiecie co? Dobra, coś tutaj wymyślę. Dobra, muszę chwilę pomyśleć. Okej, dobra. Może dodamy tutaj tych... No, szkoda, że to nie jest trudno w ogóle, a mogło być. Ale dobra, trudno. Chyba może... A nie, bo się tak nie da. To tutaj może tak... O tu. Jak tak. A, albo nie, wiem jak. Tutaj zrobimy ich w powietrzu.
Nie, czemu się stało? A, chwila, bo to jest... A, dobra, to musimy innego. Chwila. Tego musimy. Myślę, żeby tutaj nam nie rdzewiał. Dobra, no to... Tak. Okej. Tak, tak. No i jeszcze to nareszcie. Więc dobra, tutaj tak się prezentuje. Tutaj mamy jedzenie darmowe. Tutaj kolejne jedzenie, tutaj uśmiechający się ludziki. Tutaj spawn. No szkoda, że to nie jest równo. Trudno. No więc widzowie, tak się to prezentuje w tym pięknym domku. Co tutaj jeszcze można dać? Dobra, może jakąś... Właśnie nie wiem. Dobra, wiem. A nie, dobra, bo to jest tam jakoś inaczej. Dobra, to tutaj może znajdę. Weźmy... Gdzieś tutaj powinien być. Skuter, dobra, to dla pierwszej osoby, która normalnie dołączy, to będzie miała tutaj darmowy skuter. O, proszę bardzo. I tak. Może jeszcze dodamy jakieś z tych fajnych tutaj rzeczy. Tylko nie wiem co za bardzo. Może tutaj coś ciekawego będzie. Dobra, może piano akurat postawimy, żeby ładniej wyglądało. O, to właśnie te rzeczy. Te rzeczy możemy popostawiać. To co to jest? O, dobra, to git. Wiesz, czy chcemy? No, możemy chcieć w sumie. To nie. To tak. I może właśnie jakąś kanapę taką byśmy tam postawili. Więc dobra, tutaj światło musimy jakoś porozstawić. Może tu. Okej. Tak, niech tak się rusza. To jakieś światło. Jaki kolor? Czerwony może. Ale czy to w ogóle widać? Nie, to tak średnio widać. Ale dobra, zobaczmy jak to. No to jest całkiem wysoko, nie? Dobra, może postawimy to. Już tutaj to tak można. I tu?
O tak, tak. Tutaj światło. O dobra, można w ogóle, żeby to jeszcze szybciej się ruszało. I dobra, i teraz takie czerwone. O, dobra. I teraz tutaj na boki może, znaczy tak właśnie iść. Znaczy, no może być w sumie takie. Tutaj, tutaj, tutaj. I teraz tak. Tak, tak. I tak. Teraz jeszcze światło. Oj. No, możemy włączyć czy nie? Co jest? Światło. I tutaj światło. No i dobra, no i jest git. A czemu tutaj są w ogóle dwie kamery? Okej. O dobra, jeszcze to musimy teraz włączyć i żeby to się ruszało. No i teraz to wygląda mega ładnie. Jeszcze to dajmy. No tutaj normalnie będzie takie pianino po środku. O, pięknie. Jeszcze kanapy. Kanapy mogą być gdzie? Nie, tego nie... Chociaż tak? Chwila, musimy mieć te takie trzy jakby. Może będzie sofa? O dobra, jest. No nie. To tak w takim razie. Tak. Okej. I może tutaj gdzieś na dole jeszcze damy. To może... Jeszcze nie, tutaj na dole nie. Tutaj można po prostu światła jeszcze dać. Może... Jaki kolor tutaj można? Zielony dawajmy. Na jakim to jest? Tutaj. Oj. Tutaj. Dobra. Teraz niech się to rusza. Czy to ten... No czemu się tutaj ten... Dobra. Światło. Teraz niech się rusza. I znowu zielone. Dobra. No i teraz to fajnie wygląda. Teraz to nie, to nie, to nie, to nie, to nie, to nie, to nie. No i dobra, widzowie, tak się tutaj prezentuje nasz spawn. Zobaczcie sami. Tutaj normalnie pianino, na którym można normalnie usiąść. No to jeszcze wezmę. Tutaj wchodzimy potem na górę. No i tak, głównie tutaj się respimy. No, tutaj widzicie, normalnie się spinuje. No i tutaj czytacie, to normalnie światło wszędzie. O dobra, się rusza. W ogóle zobaczcie, jak to tak fajnie idealnie ten. Tutaj macie kanapę, możecie sobie usiąść, darmowe jedzenie.
O, dobra. Więc widzowie, udało nam się, znaczy udało nam się, było dość łatwe. Ale mamy spawn, oczywiście dla pierwszej osoby, która by dołączyła, oczywiście jeszcze nie ma tego serwera, ale by dołączyła, to ma darmowy skuter. Więc to jest plusik. Tutaj widzicie, normalnie skuterek. Dobra, dajmy to jest za free. Jeszcze za free dla pierwszej osoby. Dobra. No, więc no już nam się udało to zrobić. Tutaj tak, no moim zdaniem ładnie to wygląda. Jakby wygląda taki naprawdę spawn. Dobra widzowie, no to myślę, że to już było na tyle. Mamy spawn, jest mega blisko centrum, więc no tam jest dosłownie centrum, tam. Czekaj. O tam dosłownie jest już centrum, więc mega blisko. I darmowy skuter oczywiście, no to wiecie, się mega opłaca. No i moim zdaniem fajnie nam wyszedł tutaj ten spawn, więc oczywiście widzowie, subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie i mam nadzieję, że jakoś niedługo otworzymy <laughs> serwer. Więc widzowie, trzymajcie się i pa pa.